Witam serdecznie, Trygon Ziemi na moim kanale, Byki, Panny oraz Koziorożce. Zapraszam Was, moi drodzy, do czytania tygodniowego od 11 do 17 lipca. Sprawdzę dla Was ogólne energie, pracę, finanse, uczucia, zdrowie. Przypominam, że czytanie to jest ogólne. Ono, kochani, na pewno nie będzie rezonowało z każdym z Was, nie ma takiej opcji. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, czytania partnerskie, roczne, miesięczne, bądź z odpowiedziami na Wasze pytania konkretne, to zapraszam do kontaktu. Adres mailowy znajdziecie pod tym filmem, w opisie filmu. I tutaj, kochani, pamiętajcie, że wykonuję też rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność znajdziecie ofertę wraz ze zdjęciami, opisami. No i przypominam, że każdy kamień ma swoje właściwości. Warto dobrać odpowiedni dla siebie, wówczas działa jak ochronny amulet. Trygon Ziemi, 11-17 lipiec, byki. Zodiakalne byczki, co tam dla Was, kochani? Wow, od dwóch piątek zaczynacie. No piątki to są takie kijowe, trochę bym powiedziała w tarocie. Piątka mieczy, piątka pentakli, jakieś zubożenie, strata, strach przed utratą kogoś bądź czegoś. No tu są dosyć trudne energie, kochani. Wy od czegoś odchodzicie, tu jest milczenie, brak kontaktu, brak komunikacji, zamknięcie pewnego etapu w życiu. No ewidentnie czuję, że macie pod górkę, co Was może zasmucić. No ewidentnie brak kontaktu, brak komunikacji, brak działania. Brak ruchu do przodu konkretnego. No i tutaj chodzi o uczucia, kochani, dziewiątka mieczy. Nieprzespane noce, taki brak wiary w siebie, we własne możliwości. No z kimś jest albo brak kontaktu, albo się pokłóciliście, mogło też dojść do rozstania. No my teraz przed tą pełnią mamy dosyć trudne energie, także możecie się ich spodziewać, natomiast ta pełnia nas uziemia. Jeżeli jakieś relacje no, miały się zakończyć, to, kochani, i tak będzie zmierzało do zakończenia. Natomiast czuję, że tu był albo trójkąt miłosny, albo dowiedzieliście się po prostu o nieszczerości partnera, partnerki. No i trzeba będzie podjąć decyzję, co dalej, tak? W którą stronę ja zmierzam, w którą stronę po prostu idę. Nie możemy tkwić w takim maraźmie, kochani, jeżeli w życiu nas spotykają tego typu sytuacje. Tutaj trzeba coś zrobić w tym kierunku, żeby jednak nie popaść no, w depresję, tak? Tutaj musicie, kochani, coś zrobić, żeby jednak odpłynąć na te spokojne wody i żeby dać sobie szansę na szczęście, na poznanie może kogoś nowego, Na rozpoczęcie jakiejś działalności. Tutaj karty mówią, zajmij się też pracą, tak? Żeby te problemy z zewnątrz nie dotykały ciebie. Zachowaj spokój, żebyś nie przekładała tych problemów z zewnątrz na pracę, bo możesz w pracy mieć później też problemy. Ta osoba siedzi spokojnie, tak? Jakby w takiej tubie, która ją chroni z zewnątrz, tak? Te buławy ją próbują dosięgnąć, ale ona zachowuje ten spokój, czyli te problemy, czynniki zewnętrzne nie mogą mieć wpływu na to, jak ty się czujesz, albo też na twoją pracę. Także, kochani, oddzielcie te dwie różne sprawy. Jeżeli uczuciowo jest jakieś fiasko, no to skupcie się na pracy, ale też no, nie przenoście tych problemów z domu do pracy, tak? Bo żeby też na tym polu nie było zaraz problemu. Tutaj zdrowotnie mamy czwórkę kielichów. Czwórka kielichów wskazuje na niedomagania układu limfatycznego. Tu też może być powiększenie węzłów chłonnych. Czytanie ogólne, przypominam, więc zawsze warto wybrać się do lekarza, zrobić badania. Ja tylko mówię, jakie ma znaczenie karta. Co wy z tym zrobicie, kochani, no to już zależy od Was, tak? Życzę Wam udanego tygodnia. Zapraszam byczki do czytań prywatnych, na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Teraz podczas pełni warto się oczyszczać. Mamy naprawdę super księżyc, super pełnię. Także tutaj rytuały będą dwa razy mocniejsze. Zobaczmy, panny, co u Was w tym tygodniu, 11-17 lipiec. Moje drogie panny, tu widzę przeprowadzki, wyjazdy, w ogóle zmiany. Jesteście trochę obciążeni czymś. Jednakowoż zamykacie jakiś etap waszego życia, wy od czegoś odchodzicie definitywnie, tak? Coś was przeciążało, coś wam nie pozwalało oddychać, ruszać do przodu. Na miejscu pracy spraw zawodowych mamy świat, czyli zamknięcie jakiegoś starego etapu i ruszenie w nowy. Może tak być, że znaleźliście pracę gdzieś indziej, w innym miejscu, w innym mieście, bądź nawet za granicą. No i tutaj pakujecie się, wyprowadzacie, zamykacie po prostu stary rozdział życia, ruszacie do przodu, tak? To jest takie definitywne zamknięcie czegoś, co już nam nie służy, gdzie się wypaliliśmy, nie czuliśmy już tej satysfakcji zawodowej, tak? No i co Was miłego może spotkać? Trójka buław, ruszenie do przodu, kochani. Wyjdziecie po swoje, chcecie spełniać marzenia, pasje, chcecie się realizować. Tu Was będzie wspierał cesarz, to może być baran zodiakalny. Ktoś, kto jest naprawdę taki w życiu zaradny, ułożony, radzi sobie świetnie, potrafi też dobrze doradzić. Z taką osobą będziecie mieć do czynienia. Co Was może zasmucić? Trochę się obawiacie, czy podołacie finansowo, czy ta nowa praca przyniesie Wam zyski takie, jak chcecie. Wiadomo, początki zawsze są trudne, ale kto nie ryzykuje, no to wiadomo. <clears throat> Uczuciowo cesarzowa.
Tutaj przede wszystkim, kochani, będziecie spełnieni. Dużo miłości w eterze nad wami czuję. Niektóre panie mogą dowiedzieć się o ciąży, no bo jak widać na tej karcie cesarzowa ma brzuszek. No i to też może świadczyć o tym, że faktycznie będzie ciąża, będzie dzidziuś. Osoby samotne mogą poznać właśnie barana, lwa bądź strzelca w tym tygodniu. Też jakiś byczek mi się pokazuje, więc może też z bykiem macie do czynienia. No i tu, kochani, jest taka fajna, fajna nowa relacja. Możecie kogoś poznać właśnie na wyjeździe, przy wyjeździe, gdzieś po prostu, nie wiem, pojedziecie i tam kogoś poznacie, tak w podróży. Tak mi się tutaj pokazało. Jeśli chodzi o zdrówko, no to tutaj stres, przeciążenie, jakieś kłucia w organizmie, na to zwróćcie uwagę, tak? Może coś zakłuć, zaboleć. No, tego typu sprawy to mi się bardziej kojarzą z migrenami, takie nagłe kłucia niespodziewane, tak? Ale to jest wszystko wywołane przez stres. No i tu, kochani, życzę Wam udanego tygodnia. Zapraszam Was do czytań prywatnych, jeśli macie konkretne pytania. I zapraszam na rytuały podczas pełni 13. Warto się wspierać energetycznie, będziemy się oczyszczać podczas pełni. To jest super księżyc na niebie, więc energie są podwójne, także warto z tego skorzystać. Zapraszam też po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Koziorożce. Koziorożce. Ok. Wy od czegoś definitywnie odchodzicie. Odchodzicie albo od uczuć, albo od jakichś emocji niezdrowych. Tutaj pokazuje mi się cesarzowa. Cesarzowa, czyli kobieta, która jest stałą partnerką, kobieta, która jest no, zaradna w życiu. Jeżeli jesteście mężczyznami, no to tu macie przy sobie taką kobietę. No i jest taka równowaga w emocjach, równowaga w dawaniu i braniu, tak? Staracie się po prostu zachować balans, staracie się nikogo nie skrzywdzić, ale co odchodzi do przeszłości? Do przeszłości odchodzi wisielec, jakieś zawieszenie, ale też ryba zodiakalna. Być może odchodzicie od jakiejś osoby, z którą was coś łączyło wcześniej. Może to być ryba zodiakalna, nie musi, no ale takie znaczenie ma karta. Coś wam nie pozwalało spać po nocach, do kogoś mieliście pozytywne uczucia, ale zrozumieliście, że to były tylko wyobrażenia, to były tylko marzenia, gdzieś tam, które nie mogły się zrealizować, tak? Jest brak komunikacji, brak rozmów szczerych. Chcieliście się wcześniej może otworzyć na tą osobę, ale teraz jest jakaś stała osoba przy was, która po prostu wstrzymuje te działania. No i wy zamykacie przeszłość, zamykacie relację z tą osobą, jakakolwiek by ona nie była, i ruszacie do przodu, tak?
W pracy, kochani, odchodzicie też od problemów. Dziesiątka mieczy to jest karta bramy, to jest to zamknięcie tego, co nam nie służyło. Być może odchodzicie z pracy, szukacie czegoś nowego. Albo jeżeli były jakieś problemy, które Was napotkały, no nie dało się ich po prostu przeskoczyć, ale no zamykacie to, robicie coś nowego. Już się tym zupełnie nie przejmujecie, tak? Zdrowotnie czwórka pentakli. Czwórka pentakli, zaburzenia hormonalne. Ta karta też czasami pokazuje możliwą otyłość. Także koziorożce, tyle ode mnie. Zapraszam Was do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały podczas pełni oczyszczające. No i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku zajrzyjcie do działu karty społeczność, tam znajdziecie ofertę ze zdjęciami, opisami. Także kochani, przypominam, że te bransoletki działają jak talizman taki osobisty. Warto dobrać odpowiedni kamień dla siebie. Jeżeli macie z tym problem, zapraszam do kontaktu. Mój mail znajdziecie w opisie tego filmu. Trzymam kciuki, życzę wszystkiego dobrego.